To jest mój przyjaciel Konrad, czyli Kon. Wschodząca gwiazda rapu. Tak lubi o sobie myśleć, choć głośno tego nie powie. Ja robię mu klipy. Śpiewam też czasem trochę. Kilka miesięcy temu, podczas remontu w kamienicy, gdzie mieszka Kon, znaleziono przedwojenne zdjęcie żydowskiej rodziny. Mega go to ruszyło. Koniecznie chciał się czegoś o tych ludziach dowiedzieć. Zaczął odkrywać żydowską historię Końskich, no i w końcu rapować o zagładzie.
I groby ich przodków też się nie ostały, bo uznał ktoś, że to budulec doskonały i jeszcze by dopełnić czynu upodlenia zmusił synów do grobów ojców swych burzenia.
Dla mnie na początku był to dziwny pomysł i miałam do tego dystans. Postanowiłam wtedy, że zrobię dokument o Konie. Potem sama się wkręciłam w te tematy. O osobach ze zdjęcia co prawda nie udało nam się niczego dowiedzieć, ale za to trafiliśmy na wspomnienia Haliny, żydowskiej dziewczyny z Końskich. Bardzo poruszające. Potem były kolejne historie. Opowieść Leny Chojnowskiej, która przeżyła zagładę jako mała dziewczynka. I wspomnienia pana Piotra, w którego domu na wsi ukrywały się trzy Żydówki. Teraz chcielibyśmy zrobić coś właśnie o tych ludziach, którzy ukrywali, pomagali, choć groziły im za to straszne kary. Nawet śmierć.
Oglądałem mapę, na której widać, gdzie Polacy pomagali Żydom w Polsce. To na pierwszy rzut oka sporo.
No, a wiesz w ogóle, że w Izraelu dają medal za ratowanie Żydów podczas wojny i na dwadzieścia osiem tysięcy osób jedna czwarta to Polacy. A na pewno są jeszcze tacy, o których nic nie wiadomo.
No ta, ale też pamiętaj, że żyło tu ponad trzy miliony Żydów przed wojną, więc było kogo ratować. A tylko dziesięć procent z nich przeżyło. I to głównie na wschodzie, w Z S R R, poza terenami okupowanymi przez nazistów, nie? A widziałeś procenty uratowanych w Danii czy w Norwegii? dziewięćdziesiąt pięć procent, sześćdziesiąt procent. No.
No ale przecież wiesz, że to były inne realia. Po pierwsze, była tam mniejsza społeczność żydowska, a po drugie nie było takich kar za ratowanie Żydów. Nie zabijano za to całych rodzin.
No tak czy siak nie kminie, jak to było, że jedni mimo wszystko pomagali, inni nic nie robili, a jeszcze kolejni sami współpracowali z Niemcami lub krzywdzili albo zabijali Żydów. Czytałem ostatnio o pogromie kieleckim. Przecież to było zaraz po wojnie.
Bo tego się nie da rozkminić. To była inna rzeczywistość.
Też zastanawiam się, na ile to, co działo się przed wojną, miało wpływ na tych ludzi, nie? Co oni czuli, myśleli, co robili. Mam taki artykuł, czekaj. Um, tylko muszę znaleźć.
Hmm. Bierność ta wynikała także z przedwojennego, wyrażonego wprost, zwłaszcza w kręgach Kościoła rzymskokatolickiego i środowiskach nacjonalistycznych, antysemityzmu. Nastawienie Polaków do zagłady osiągało więc szerokie spektrum, od y, cichej satysfakcji czerpanej z okrucieństw wobec Żydów, których byli świadkami, aż po głębokie współczucie i niezgodę na nie.
Ja nadal myślę, że przede wszystkim to był strach. Strach przed Niemcami i strach przed polskimi sąsiadami, którzy mogli wydać. Nie każdy się rodzi bohaterem, Kon.
No lub superbohaterem.
Ej, pytanie, kim jest bohater, kiedy się pojawia, czy ktoś go wzywa, czy sytuacja wymaga, czy on jest spoza, czy jest jednym z nas, czy ktoś go pytał, czy chce i czy ma czas. Polski naród, czyli ludzie w złożoności, czerń, światło i pełne spektrum szarości, a więc wpierw sprawiedliwi, bo i tych trochę było wobec morza zła, które wtedy się szerzyło. Superbohaterowie tych ciemnych czasów, czy zwykli ludzie uzbrojeni w odruch serca bez grymasów. Ej. Mm, mm, mm. Ej, ej.
Najpierw wejdź.
Najpierw wejdź, ogrzej się, teraz wejdź, rozdziej się.
Ogrzej się. Teraz wejdź. Rozdziel się.
Później zastanowimy się.
Później.
Później to chyba jednak lepiej nie.
To chyba jednak lepiej nie.
Poczekaj. Nie, nie da się.
Nie da się.
Ej, córki Olga i Maria, matka Karolina, no a w progu staje Zawadzka Halina. Wpuściły ją od razu, odruch serca to zdrow, lecz po nocach płakały i włosy rwały z głowy. Decyzja właściwa, ale pełna ryzyka. Ciężarem i trwogą zegar ciężko tyka. Ulmowie z szóstką dzieci, no i dalej już wiecie. Za Żydów ukrywanie, zabici w odwecie. Przez ponad rok osiem osób u nich żyło, lecz niestety przez donos tragicznie się skończyło. Granatowi policjanci, szmalcownicy i sąsiedzi. Żyto cukier, pięćset złotych, bierz co znajdziesz, jak ci siedzi. Tylko szepnij jeszcze adres i też podaj te nazwisko. Cicho pójdziesz, cię ułoży, a ty będziesz jak panisko. Sprawiedliwi wśród narodów świata, medal i stempel. Czy jesteście inną nacją, kosmicznym eksperymentem? Bohaterowie ponad prawem, co było waszą mocą, gdy stawaliście na głowie, ruszając z pomocą? Co było waszym celem, nie myślący o sobie? To było normalne. Kolejny z was odpowie. Ej.
No przecież mega jest.
No, mega dobrze. Ale ja mam taki ciągły niedosyt, nie?
No słucham.
Nie wiem, najchętniej to bym wszystkie te historie opowiedział, nie? Wszystkich tych ludzi wcisnął w te wersy.
No tak.
Ostatnio czytałem historię sprawiedliwych z naszych okolic i cześć, że półtorej godziny z Końskich, w Siedliskach koło Miechowa, była rodzina Baranków i oni ukrywali czwórkę osób ze swojej wioski. Nawet wymurowali im specjalną kryjówkę.
No i udało się?
No, niestety nie. Niemcy ich znaleźli, wszystkich ukrywanych zastrzelili, potem całą rodzinę Baranków, nawet dzieci, a na koniec obrabowali jeszcze dom.
No ja z kolei znalazłam pozytywną historię. Jest rodzina odznaczona tytułem Sprawiedliwych z Końskich. To byli Helena i Stanisław Podrzyccy. On był prawnikiem i póki mógł, to reprezentował koneckich Żydów przed sądem. A ona wiele razy wchodziła do getta i pomagała swoim przyjaciołom. No i kiedy mieli już likwidować getto, to jej znajomy poprosił ją, aby zabrała i ukryła jego córkę. No wiesz, jakie to było w ogóle niebezpieczne, nie?
No to.
Um, no i udało jej się. Wzięła ją stamtąd, zabrała do domu. I kiedy weszła do domu, to tam czekało jeszcze jedenaście innych osób.
Wow. Wchodzisz do domu z tą jedną dziewczynką, a tam jedenaście osób patrzy na ciebie w ciszy.
No, dokładnie. W poszukiwaniu dalszych informacji o sprawiedliwych i w ogóle inspiracji wybraliśmy się do Warszawy. Planów mieliśmy sporo. Na początek zwiedzić Muzeum POLIN. Ej, Kon!
Co?
Może pójdziemy do tego centrum informacyjnego? Może będą mieli jakieś informacje o, o Halinie albo o tej rodzinie, która ją uratowała?
No, w sumie to może zapytasz.
<laughs> Nie, no dawaj, idziemy razem.
No dobra.
O. I macie szczęście. Jest e, cały wywiad z Haliną Zawadzką, nagranie zrealizowane przez U S C Shoah Foundation.
Yy, a jest możliwe, żeby to zobaczyć?
Mhm, oczywiście, możecie sobie to tutaj spokojnie pooglądać, już po to tutaj jesteśmy, ym, także proszę bardzo.
Super. Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
To było wzruszające. Zobaczyć na ekranie Halinę, której wspomnienia czytaliśmy tyle razy, o której nagraliśmy rapy. Zwłaszcza opowieść o pierwszym spotkaniu z osobami, które uratowały jej życie.
I knocked the door of unknown people, and the door was open, and I saw a room, a bright, light room. I can see the picture right now, with electric lamp, with snow white linen, with pictures on the wall, with carpet on the floor, a quiet room, a nice-looking older woman and nice-looking younger woman. Was such a safe place. Till the outbreak of war, I didn't see such a rooms. I didn't see such a people.
Halina posługiwała się polskimi fałszywymi dokumentami. Mówiła po polsku, bez cienia akcentu, więc mogła uchodzić za Polkę. Ale mimo to nie mogła czuć się bezpiecznie.
When I was buying something, a boy, teenager, started to shout, Jewish woman, Jewish woman. And he was pointing at me. At that time, I knew that if I am taken, Karolina Słowik and Olga Słowik are going with me. This was not only me dying, but there was also them dying with me.
To teraz ja się mogę założyć, że wiem, o czym myślisz.
Wierzę, nie ma co się zakładać.
Mm, powinniśmy to nagrać na świeżo, do filmu.
Nie, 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 proszę. Zresztą dosyć tego nagrywania, dobra?
Okay.
A co siedzi w tobie najbardziej po wizycie w muzeum?
No, dużo tego. Ale co najbardziej to chyba to, że po tym wszystkim, co przeszła Halina podczas wojny, po całym tym koszmarze i tak ją dopadł antysemityzm. I musiała wyjechać z Polski, no. Rozwala mnie to.
No, mnie też.
Tak sobie myślę, że jakby wcale wiele się nie zmieniło od tamtego czasu, nie? Jakby jak jesteś w jakiejś mniejszości i to i tak masz lipę. Tyle.
Ale myślę, że nie ma się co dołować. Trzeba po prostu robić swoje. Nie wiem, na przykład nie być obojętnym.
No, może i tak.
Ej, ej, ej. Trzydziestu sześciu sprawiedliwych dźwiga ten świat. W Talmudzie zapisane jest dokładnie tak. Bohaterów na Netflixie mamy dziś sporo, ale jest też historia, jest świat wokoło. To są ludzkie koleje i to jest pogmatwane, a jak znaleźć w tym sens, to już twoje zadanie. Czy wiesz, co to jest? Strefa komfortu, proszę wyjść z tej bańki, no i nie siedź w środku, tam jest ciasno i brakuje powietrza. Odważny krok ku inności to jest rzecz konieczna, bo czy jest jakiś sens w tej wojennej historii? Działy się straszne rzeczy, więc poczuj się wolny.
Od czego?
Od złudzeń, że jakoś to będzie, by być sobą zawsze i wszędzie.
Do czego? Od czego?
Od złudzeń, że jakoś to będzie, by być sobą zawsze i wszędzie.
Do czego?
Koniec.